Siemanko, tu Pe Vusek, a ze mną jest...
Krillion.
Jak żeś to przynudził. No i witamy was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy na Survival Games. No to tutaj mamy jedną z mapek.
Inaczej Hunger Games.
A? Mamy tutaj jedną z mapek, gdzie po prostu... O, jestem obok ciebie centralnie. Jest co sekundę ktoś zginie.
No, cześć.
dwadzieścia cztery na dobę. Jest Mordor. I zaraz zaczynamy. Gramy na, na serwerze Prostorm i
I P dasz w opisie.
I P będzie chyba w opisie. Nie wiem, czy będzie w opisie, bo nie bardzo lubię właściciela.
K- k- kiedy się zacznie?
Właściwie to nim gardzę, ale może go sobie tutaj zareklamujemy. No, rusz się, rusz się. Please.
No, to se poczekamy.
A.
Hmm.
Jejku. Dobra, to obczajam, gdzie są te skrzynki.
Patrz, mam cztery, mam cztery miski.
Co masz?
Cztery miski z tej skrzynki.
Otworzyłeś tą skrzynkę.
No.
Nie fajnie. Ja tam chciałem iść.
Gdzie? Ja idę na środek.
Dobra. No, ja chcę grać. Pom, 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 pom.
Miski mi zniknęły. O. O, znowu. Aha.
O, wsadź te, te, te miski tam do środka. Jaki debil. No i mam tylko dwie. Poza tym po co mi?
<laughs> No właśnie.
Jezus Maria. Chciałem napisać.
Kiedy to się zacznie?
Wpisz S G W T. O, za dwadzieścia sekund start będzie. Uhuhu.
O! dwadzieścia sekund!
Siup, siup, siup. Lecimy. dziesięć, dziewięć, osiem.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go!
O, super. Okej, koksimy, koksimy. Lecimy dalej, lecimy, lecimy. Skrzyneczka, tu jest jeszcze jedna.
Biję gościa.
Nic tutaj nie ma w tej skrzyneczce.
Jeszcze
Je!
Je, co, czy co je?
Ratuj mnie!
Nie dam rady. Siup, siup, siup. Chodź tu. Chodź tu. I do widzenia. A, dlatego jest, zabiłem go. Buty. I hełm. Nie wiem, czy on więcej da. A, coś tam dał. Okej, lecimy na, d- dalej. Ile jest już na S G? Dedłeś?
Nie, żyję.
To ty tam jesteś?
To ty?
No ja.
No ej.
No to jest S G, trzeba dednąć. Ale jesteś na dwójkę chyba na S G już. Tak szybko?
No ale weź, jakie tu masz E Q.
I tak szybko?
Weź, zdejmij wszystko i na łapy.
Na łapy? Jeszcze gorzej.
No.
Dobra, zdejmuję wszystko i na łapy jedziemy. Nie, ja, ja jadę na mięsko.
Dobra.
Rusz się. I jazda. A masz!
Ty gnoje.
No.
Haha.
Ale nie masz itemków. Jem! Spadaj. Tak zginiesz. Jej, wygrałem.
Ale ty jesteś.
Jej. Idę na arenę jeszcze raz. Jupi. Wygrałem.
O, dobra, gramy.
Wygrałem. Jedna wygrana zaliczona.
Dawaj, gramy jeszcze raz.
Trochę mała ta mapka.
No bo ja nie miałem miecza. Zobaczymy teraz.
Dobra. Trzeba było wszystko wyrzucać?
<laughs> Eee.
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 Dobra, skip. S G W też pisz.
Napisałem już. O, go, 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 dwadzieścia sekund.
dwadzieścia sekund. No. Ale popatrzcie, nas jest. Raz, dwa, trzy, czterech nas jest. Chyba że jeszcze kogoś nie widzimy. Osiem, siedem, pięć, cztery, dwa, jeden. Lecimy. Nie, wiedziałem, że coś będzie porozpanego.
O, ktoś mi zabrał żelazny miecz.
Tu idzie ktoś ma żelazny miecz. Nie, tam chcę. O.
Pa, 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 ratuj!
Lecę. Już zostałeś, już zostałeś. Uciekam, uciekam.
Ty mnie zabiłeś?
Nie, nie, nie zabiłem. Oj, uciekam tu. Uciekam, jesteś za mną?
<laughs> Ja dedłem.
Uhu. Usiu, siu, siu, siu. Coś mi się za oknem drze. Ła, ale fajnie. Kiedy dwóch się bije, trzeci to Przegrałem. Jeszcze raz. Zaraz wracam, jak będziemy na S G. No i jesteśmy ponownie na tym samym S G. Nie wiem, czy tu gdzieś jest Krilion. Gdzie nie macie na S G?
Tutaj.
Nie, ale ja cię nie widzę.
Jestem. Za tym gościem.
Dobra, Bóg głupi. Jeszcze tam jakiś.
No ja cię widzę.
Dobra, stój. O. Blablabla, ja chcę już start.
O, dwadzieścia sekund. Dobra.
Nie, chyba. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lecimy. Aaa. Dobra, od razu na skrzynki polujemy.
Pam, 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 pam. Nie, dwie czapki mam.
Lol.
A tamten koleś zawinął tak fajnie dużo rzeczy. A ty co?
Fuck, żelazny miecz, fuck.
Na łapy się będą bić, no.
Już po mnie.
Już po tobie. Już po tobie. Zabiję cię. Zabiję cię. Ja mam magii, zabiję cię.
Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie.
Tak, tak cię zabiję. Nie, muszę uciekać, bo mam cztery serduszka. A, a, a. Siup, siup. Przeskoczę! Przeskoczyłem.
Gdzie ty jesteś?
A, on mnie nie goni. Jaki fail, on mnie nie goni. Widzę cię. Uhu! Uderzyłem kolesia jakiegoś. Widzę go. Widzę go.
Widzisz go.
<gasps> Widzę jeszcze jednego. A, a nie, takie same Kuba. Pokonam go. Pokonam cię, pokonam cię. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Pokonam cię. Pokonam cię.
Nie, fuck.
Kurde. A, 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 uciekam.
Jaka dziwka.
Wykorzystujesz moment, kiedy ja piszę?
Fuck. Dwa serduszka. Jedno serduszko!
A, koleś ma... Nie bij mnie. Bum. A, dostałem.
Jezu. Ja się boję. Ja uciekam.
Co ty zrobiłeś?
Mi się nudzi. Nie wiem.
Wy- Wylogowałeś się, albo nie wiem, gdzieś się tepłeś.
A
To było na oczach, to było na kamerze.
jak jestem u ciebie?
Albo masz haki.
Mhm.
A, wszyscy za sobą gonią.
Aż. No weź mi pomóż, no.
Uciekam.
O północy sobie wezmę itemki.
Czekaj, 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 tam są, chodź tutaj do niego.
No a co je...
To jest ten coś, tego zbiję.
Ja pierdolę.
Lecę na niego. A, ale mnie odrzuciło.
Przegramy.
Bigo, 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 bigo. Biorę jego itemy, biorę jego spodnie. Jego spodnie są moje. Nie trafisz mnie, nie trafisz mnie, ha, ha, ha.
Tyły, tyły, tyły!
Głupie to było.
Dobra. <laughs> Ja zostałem.
Głupie. Nie, nie ostrzegłeś mnie.
Ja, ja z nim zostałem. Ja, ja z nim zostałem.
Dobra, to wracamy, wracamy po przerwie.
Fuck.
Okej, już jesteśmy. Widzę cię, jest twój nick.
<laughs> Długa przerwa.
<laughs>
Tutaj, obok, za tym Mateuszem.
Wiem, tam jesteś.
Widzicie jaki haker? Widzicie, widzicie? Wszedł na... O, dwadzieścia sekund.
Yeah.
O, tego jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć by się
Śnieg! Śnieżki, jupi!
Co to on bije?
Zaczyna się!
Ja, takiej ten to też chcę. Haha! Skrzynki, skrzynki. Tam jest skrzynki.
Mają przekichane!
Czemu?
Ha! Mam żelazny miecz.
Daj mi.
No chyba cię główka boli.
Ciota jesteś. Haha. O, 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 skrzynka. O, ja mam trzy drewniane.
Pa la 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 la. Jo! Gościu z, z jaksowym mieczem yy, zenchantowanym mnie zabił. Jaki żal.
Zabiję go.
On ma miecz zenchantowany.
Centralnie jaki wredny jest.
Diaksowy.
Dobra, wracamy po przerwie. <laughs> Okej, znowu gramy. Ten haker mi się strasznie nie podoba, ponieważ goni sobie tutaj. O, on nawet leci. No,
O Jezu. Gdzie ty jesteś? O, widzę cię.
no. Ja go zduszę.
Ty, ty kopiesz la lapis? Czy, czy mi się wydaje?
Nie kopię lapis, patrzę się. A, wylogował mu się jaki ża. Dałoby się rzucić na tego diaksowego.
Nudy, nudy.
Fajnie było.
Jo, weź.
S G W to wpisz.
O, dwadzieścia sekund.
A! Dobra, on to gdzieś.
I... Go!
To jest moja. Musimy kończyć.
Mam złote jabłka!
Fajnie. Aha.
Dwie enderperły.
Ja jeszcze nie mogę zabić?
LOL.
Chcę natychmiastowo cię zabić.
Jestem fajny.
Natychmiastowo. Dobra,
LOL. Haha, nie żyjecie. Ha, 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 ha. Cioty, ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Śmieszne.
dobra, dedłem znowu. Okej.
<laughs> Ja mam takie pro, ja wygram.
Okay. <laughs> Kończymy. Zobaczymy się następnym razem. Hej, cześć i pa pa.